Witam Was w kolejnym odcinku, w którym będziemy, <clears throat> jakby tak powiedzieć, będziemy robić skrypty i się uczyć o skryptach. Sam też się pouczę. Więc tak, na początku zapraszam Was na serwer Survival plus Gildii, na którym macie kity, kit, kit VIP, macie przeróżne rzeczy. Kit VIP jest, znaczy VIP jest od tam 20 zł. Jak wpiszecie VIP, to dostacie dlaczego, ile kosztuje i jakie ma dostępy. Kit Kilof będzie dostępny później, będzie do kupienia za 1 zł, tak, za 1 zł. Wiem, za 1 zł. Nie. Za 5 zł. Poplęciłem. I tak. To wszystko, co na razie powiem. I mówię dalej o skrypcie. Więc o skrypcie mogę powiedzieć tyle, że skrypt jest taki M. Musimy wpisać na M. Wpisujemy swoją nazwę albo kogoś nazwę. Ja mam tu hadnik, bo mam na Lunarze tak wpisane. Tak wam pokażę, tylko że tu nie są żadne cięcia. Spacja i wpisujecie sobie jakiś numerek. Jakikolwiek. To jest druga próba nagrywania i dlatego sobie miałem wcześniej pokazane. Więc tak, dodajemy sobie 1, to dodaje się na pewno 1 i jeżeli chcemy dodać jakąś większą liczbę, to dodajemy 100 milionów. Tak, 100 milionów. Wpisujemy teraz money. To jest, wymaga waluta money. I teraz właśnie dodało nam 100 milionów. Za chwilę wam pokażę skrypt. Będę się jeszcze uczył, więc na pewno dużo rzeczy będzie tu pozmieniane. Więc tak. Co mogę tu powiedzieć? Chyba idziemy do skryptu. Więc tak, w skrypcie uczymy się teraz skryptów, pisanie skryptów. Tak. Aby zrobić ten skrypt się uczymy. Więc żeby zrobić ten skrypt, dokładnie trzeba mieć tak, command, czyli komenda po polsku. Musicie zawsze, jeżeli to ma być komenda, musicie zawsze na pierwszej linijce dać przy boku spacja. Jaką chcemy mieć, żeby była komenda. No, na przykład musi być taki tu ten do komendy. I wpisujemy na przykład Pokémon może być, Roblox, Minecraft, ale my dajemy M, jak money. Offline players to znaczy, że gracze, że jakiś gracz, który ma być. No. Kolejny to jest number. Number to jest, że numerek. Jeżeli tutaj wpiszemy na przykład W, to nam się wyświetla usage. Nie wiem, jak to się woła. Usage, który to znaczy użycie. Użycie, no i tu piszę poprawne użycie. Chyba nie muszę to za bardzo tłumaczyć. Permission, że jeżeli ma, że jaka jest permisja, żeby mieć, jeżeli mam tę permisję, czy to będzie działać. <clears throat> Permission message to jest, że jeżeli nie mamy permisji, to tu pisze nie ma dostępu do money.add. Trigger to musi być zawsze pod tym, a jeżeli będziecie to mieli nad tym, to wam skrypt chyba, a nie, skrypt będzie wam na 100% nie działał. I właśnie mogę wam powiedzieć główny powód, dlaczego nie działa wam skrypt. Więc <clears throat> jeżeli napiszę, komenda send znaczy, że wysyłamy jakąś wiadomość. I widzę, że mam tu błąd. Mam tu błąd. Wpisujemy swój kolor. Mogę wam jeszcze dodać coś takiego. L. I właśnie dodałeś argument drugi. To są argumenty. To jest argument pierwszy, a to jest argument drugi, który napisaliście. Więc <clears throat> jeżeli piszemy na przykład jakąś wiadomość, to musicie mieć procent i arg spacja 2. A arg spacja 2 i te procenty, które są przed tym i na końcu, to jest, że pokazuje liczbę, którą mam, czyli argument drugi, bo to są liczby, number. Do gracza tego. To jest argument pierwszy w procentach, bo musi być w procentach, żeby wyświetlało. Tu mamy argument pierwszy, offline players. Offline players, żeby można było tabować, ale tu też będzie można tabować, więc nie szkodzi. To player. To player zapomniałem napisać, bo tak by mogło pisać do wszystkich graczy, którzy są na serwerze, więc no. Mech. Add arg myślnik to. Dlaczego teraz to nie jest tak sobie w procentach? Teraz wam pokażę na przykład, dlaczego to nie jest w procentach. To zostawiamy. I teraz, jeżeli wpiszemy sk reload, I nazwę. Jak widzicie, jest błąd. Ten błąd dużo zmienia. To cały skrypt psuje praktycznie. Wpiszemy to, piszemy A1, to wyświetli się nazwa. Tylko że no. Teraz wam ulepszyłem to lekko, ale jak widzicie, coś się zepsuło w skrypcie, że nie działa. Bo nie działa. Więc arg procent to nie jest to, co wymaga. To nie jest to, co wymaga od nas nasz skrypt. Skrypt wymaga nam na przykład tego, dlatego, że to jest do wyświetlania, a to jest do używania. To jest do wyświetlania w procentach, a to jest do używania. Jeżeli wam właśnie powiedziałem błąd, dlaczego wasz skrypt nie działa, to właśnie to jest przyczyną, która musielibyście się nauczyć tego. Więc tak, to będzie na tyle z tego odcinka. Nagram sobie kilka odcinków na zapas. I wrzucę wszystkie od razu. Dobra, decyzja. Nie no, skrypt mi się tak bardzo trochę ocenia. Jeżeli chcecie, żebym dodał do tego skryptu, żeby nam usuwało to, to napiszcie w komentarzach, w pastebinie, jeżeli się nie mylę, to zrobię, znaczy nie, że się nie mylę, to wkleję wam ten skrypt, żebyście się musieli męczyć. Więc myślę, że ten krótko
8-minutowy
odcinek wam się spodobał. I to jest seria, w którym się uczymy skryptów, dlatego to jest takie krótkie. Więc myślę, że to się wam podobało i wszystko będzie ok. W skrypcie. Jeżeli coś jest zepsute w skrypcie, to macie mi napisać i napisać mi też w komentarzu, jaki to jest błąd. Bo mogę wam chętnie pokazać. Wytłumaczenie, co źle zrobiliście. A ja z wami się żegnam.
No.